Cześć, słuchajcie, dzisiaj w materiale pokażę wam, jak zarobić sobie fajne pieniądze, mając, yy, nie musicie mieć osiemnastu lat, oczywiście. Yy, Będzie to sposób, który będzie możliwy do zrobienia dla każdego, będzie to głównie yy, granie na przykład w gry na telefonie lub rozwiązywanie ankiet, czyli bardzo proste rzeczy, które każdy z nas może robić yy, tak naprawdę yy, cały dzień, yy, jeśli macie oczywiście wolne, teraz wakacje yy, i właśnie możecie to robić. Yy, Jest to bardzo fajny sposób na zarobek. Mm, Chodzi tu o stronę YSense, czyli strona, która właśnie daje nam możliwość zarobku przez wykonywanie ankiet lub granie w różne gry, lub też oczywiście polecanie znajomym tej strony. Mm. Tak, pokrótce chciałbym wam wytłumaczyć mniej więcej co gdzie się znajduje, żebyście wiedzieli po prostu, jak tutaj się poruszać mniej więcej po stronie. I w zakładce Surveys macie tutaj oczywiście ankiety. Możecie kliknąć Complete Surveys i tutaj macie różne ankiety. Ja jak widzicie mam tylko jedną ankietę, ponieważ jeszcze tutaj na tym koncie nie przeszedłem żadnego samouczka, natomiast już później, jak widzicie, macie tutaj ankiety, które nadadzą wam trzy dolce, cztery i pół nawet, także myślę, że bardzo fajne ankiety. Natomiast ciekawszą opcją myślę, że dla takich szczególnie jeśli na przykład musicie gdzieś wychodzić często lub coś takiego, jest granie w gry, za które również musicie zarobić. Gry, które musicie grać, są, myślę, że to całkiem ciekawe. Ja na przykład grałem kiedyś w różne gry i jak widzicie, tutaj też stawki są całkiem niezłe, bo jak widzicie tutaj na przykład za grę State of Survival na Androida możecie zarobić dwieście dwadzieścia centów, czyli całe dwa dolary, ponad dwa dolary za, za ukończenie tutaj jakiejś tutaj headquarters poziomu dwudziestego pierwszego, także myślę, że to da się ukończyć bardzo szybko, a właśnie dostaniecie dwa dolary. I tutaj natomiast niżej na przykład macie Board Kings, również na Androida i tutaj macie, e, musicie otworzyć grę i ukończyć, ukończyć dwudziesty poziom w dziesięć dni. Także co ciekawe, też macie tutaj jakby informację, że musicie to zrobić w dziesięć dni, czyli da się zrobić to w dziesięć dni, czyli w mniej niż dziesięć dni możecie zarobić te trzy, trzy dwadzieścia pięć, czyli możemy zobaczyć trzy kropka dwadzieścia pięć dolara, to jest piętnaście złotych tak naprawdę w dziesięć dni, albo i nawet mniej, jak się postaracie. No także myślę, że gra warta świeczki, bo fajnie można sobie tutaj zrobić, bo jeśli zrobicie na przykład naraz kilka takich gierek, czyli powiedzmy, nie wiem, po-, zrobicie tutaj sobie trzy cztery takie gry i naraz po prostu będziecie je rozwiązywać, no bo wiadomo, że na każdą grę nie trzeba dziesięć godzin dziennie, bo to są takie gry na telefon, w których wystarczy naprawdę, nie wiem, kilka minut na każdą gierkę i o-, kom-, zrobicie sobie ich na przykład z dziesięć albo no, chociażby z pięć, no to już macie na przykład pięć razy te piętnaście tutaj złotych i już macie jakieś tam stówkę, którą możecie przytulić sobie w dziesięć dni czy nawet mniej. Tutaj na przykład widzicie, macie dwa dolary za trzynaście dni albo mniej, tutaj troszkę niżej, troszkę mniej niż dolar za czternaście dni.
Jest tutaj gier od, od groma. Jeśli skończą się oczywiście one tutaj w tej jednej zakładce, chociaż jest tu masa, to możecie oczywiście przejść do innej zakładki, macie tutaj dużo tych ofert. Jest tutaj jakiś AdGem, jakieś tam inne są, no naprawdę tutaj, tutaj dużo tych zakładek i tutaj możecie przeglądać pomiędzy różnymi zakładkami od różnych dostawców, także to nie ma co się bać. Codziennie oczywiście są również nowe ankiety, które możecie wypełniać i właśnie dzięki nim zarabiać. Ja tutaj zarobiłem całkiem duże pieniądze, bo ponad chyba dwieście dolarów razem z tej strony wyciągnąłem, nie na tym koncie, bo na swoim koncie mam swoje dane. Natomiast tutaj, tutaj właśnie na tej stronie, na innym koncie ponad dwieście dolarów zarobiłem chyba w coś niecały miesiąc, albo coś po, lekko powyżej może miesiąca, wiem, że coś koło miesiąca było i zarobiłem właśnie te dwieście dolarów, no także myślę, że warto, warto je spróbować, bo są to łatwe rzeczy, wystarczy rozwiązywać łatwe ankiety, czy właśnie grać w gry, a możecie sobie wyciągnąć fajne pieniądze gdzieś tam, żeby chociażby kupić sobie coś, co jakąś grę, czy, czy co tam chcecie, nawet do jakiegoś telefonu sobie dołożyć. Różne rzeczy można kupić, oczywiście to już wasz wybór. Natomiast ja po prostu tutaj polecam. Link oczywiście macie w opisie. Jest to pierwszy, chyba myślę, że to będzie pierwszy link w opisie i tam właśnie możecie znaleźć, znaleźć tą stronę i właśnie tam sobie zarabiać. Także bez dłuższego przedłużania zapraszam Was do zarabiania i mam nadzieję, że zarobicie to jak najwięcej. A teraz bez przedłużania kończymy odcinek, także życzę Wam miłego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie i cześć.